Witam was, kochani, bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z gry Dying Light. Wiem, że gra już została ograna chyba przez wszystkich możliwych youtuberów na, na YouTubie. No, bez sensu youtuberów na YouTubie, no to raczej logiczne. Ale chodzi mi o to, że od niedawna, jak wiecie, no zresztą widzicie po tym, że seria z G T A pięć została z, utworzona na kanale, mam, mam nowy komputer po prostu i no Dying Light mi się podobał. Wiem, o co w tej grze chodzi, wiem mniej więcej o jak ta gra wygląda, nie będę tego ukrywał. Ale, ale bardzo osobiście chciałem w nią zagrać, ponieważ lubię gry z typu zombie i myślę, że będziemy się przy tej grze dobrze bawić, przynajmniej mam taką nadzieję. Będziemy rozgrywali kampanię, oczywiście Zostań Zombie też będę grał, więc o to się nie musicie martwić, ale rozegrajmy pierw kampanię. Myślę, że nawet w poprzednim, w poprzednim następnym odcinku może pokażę wam Zostań Zombie, żebyście mogli żebyście mogli zobaczyć nieco, jak to wygląda, bo ja na przykład u, tylko u dwóch youtuberów widziałem mniej więcej, jak to wygląda. Weźmy sobie tryb normalny, ja nie chcę grać może na trudnym jeszcze, bo nie wiem, jak to wszystko wyjdzie. I fabuła, zapoznajmy się z nią.
Chód aktywowany. Rozpocząć odprawę.
Aran już blisko.
Dane na temat celu. Kadir Sulejman. Lokalny polityk zatrudniony do utrzymania spokoju po wybuchu epidemii. Jego brat Hassan zginął w wypadku powiązanym z zarazą, zanim zdołaliśmy go ewakuować. Sulejman wini G R E za śmierć Hassana. Wykradł bardzo ważny plik, którym teraz szantażuje G R E i opublikuje go, jeśli cokolwiek mu się stanie. Dane na temat celu. Wykradziony plik.
Skok za dziesięć sekund.
Zawiera niekompletny proces przygotowania leku na wirusa. Wyprodukowanie go w obecnej postaci dałoby prawdopodobnie silnie trującą substancję.
Teraz!
Ponadto plik zawiera pełny opis struktury wirusa. Jeśli ktoś zdecydowałby się go produkować, kosztowałoby to życie wielu ludzi. Plik trzeba odzyskać. Dodatkowe informacje, bieżąca sytuacja. Sulejman przekazał plik nieznanemu odbiorcy z instrukcją opublikowania go na jego polecenie. Aby temu zapobiec, zagłuszamy sygnały z miasta, dzięki czemu nie ma ryzyka opublikowania dokumentu. Radio, które otrzymałeś, jest w stanie przebić się przez zagłuszanie. To jedyna możliwość kontaktu, nie strać go. Sulejman zszedł teraz do podziemia i zaczął używać innego imienia. Mamy powody przypuszczać, że przewodzi jednej z dwóch głównych grup działających w mieście. Powtarzam, masz znaleźć Sulejmana i zlokalizować wykradziony plik, aby ocalić ludzkość od katastrofy niewyobrażalnych rozmiarów.
Czyli ponownie misja Sulejmana. Uuu.
Mówiłem, że to nie jest normalny zrzut.
Połamcie mu nogi. Potem zabierzcie do Raisa. Cofnąć się! Wszyscy! Przestań! Hałas je przyciąga.
Uć.
Do tyłu! Do tyłu! Dawaj! Sprężamy ruchy!
Zabierzmy go z ulicy!
Otwórz te drzwi! Leć! Uciekaj!
Wieża, mówi Jade. Szykujcie szpital. Mamy gościa z raną głowy i pogryzioną ręką.
O cholera, Amir ranny?
Nie. Amir zginął. Ale przyprowadzę kogoś, kto może przeżyć.
To nasz?
Zobaczymy.
Okej, czyli po wstępie widzimy, że już, już ktoś umarł przez nas. Sulejmana i zdobądź pliki. Trzeba będzie zrobić. W ogóle nie wiem, czy wy też widzicie, ale strasznie tak dziwnie. Nie wiem, czy to jest od monitora i nie wiem właśnie, czy tylko ja to widzę, czy wy też to będziecie widzieć na filmie. Ale dziwne wiksy się dzieją, wam powiem szczerze, mianowicie yy, takie, takie, takie dziwne paski się robią i właśnie nie wiem, czy to nie, nie wyrabia karta już tak szybko, pomimo, że jakieś do najsłabszych nie należy, no ale...
Sam go uszczypnij.
Boisz się.
Wcale, że nie.
To go uszczypnij.
Mrugnął!
Co?
Znowu mrugnął!
A co jeśli to zombie? Zombie! Uciekamy!
Nie, nie no, bez przesady, aż tak źle nie ma. Chyba widzę, że w trakcie gry też będzie ten taki dziwny efekt właśnie, jakby, nie wiem, odświeżanie jest, może ja mam odświeżanie monitora trzydzieści herców, a, a tutaj gdzieś jest ustawione na sześćdziesiąt czy coś w tym stylu, rozmycie. Na przykład nie podoba mi się, jak mam być szczery, efekt ziarna. Wyłączmy to, okej. Okay. Ziarno jest kom- kompletnie niepotrzebne, od razu gra wygląda lepiej.
Wow. To robi wrażenie. Pomimo, że ja mam na, na swoich ustawieniach to zrobione, to wam powiem, że wow. To naprawdę robi wrażenie. Dobra, przejdźmy się. Ja mam nadzieję, że tego tak nie będzie widać. Mam nadzieję, że to tylko i wyłącznie od monitora. Kuchnia. Jest dziewiąta czterdzieści dziewięć. Okej. Przy takim szybkim strasznie obracaniu. Zaraz będę wymiotował, jak się obrócę jeszcze ze pięć razy. O, otwórz. O, widzieliście?
Śpisz przez trzy dni jak zabity, a potem straszysz dzieciaki? Doskonały start, trzydziesty pierwszy.
Gdzie jestem?
Jesteś w raju, nie widzisz? Okej, starczy już żartów. Pokój sto dziewięćdziesiąt. Szef powie ci resztę.
Co znaczy trzydziesty pierwszy?
Pytaj szefa.
Czekajcie, sorry za te dziwne dźwięki, ale muszę kartkę potargać i sobie tutaj szafkę, że tak powiem, zaklinować, bo kurde, cały czas mi wyjeżdża, nie wiem dlaczego, coś mi się zepsuło w szafce. Nie powinienem tego teraz robić, jak najbardziej się z tym liczę, ale jeśli tak tego nie zrobię, to strasznie będzie mi to w trakcie gry przeszkadzało. O, powinno być lepiej, dobra. E, w takim razie mamy gdzieś...
trzydzieści jeden. To twój numer.
Wiecie, tu się skacze, okej.
trzydzieści jeden zarażonych.
Zbyt niebezpieczne. Amir zginął przez tego gościa? Cicho. Walić cicho. Teraz on dostanie antyzynę Amira.
Dorwą nas po kolei, jednego po drugim.
Okej. sto dziewięćdziesiąt. To jest sto dziewięćdziesiąty pokój.
Szukam szefa. Jest w środku?
A, to ty jesteś trzydziesty pierwszy. Wchodź.
Okej. Wchodzimy, pięknie, ładnie, ślicznie, super. Tyry, tyry, tyry. Co on tu ogląda? Quiet or you'll buy it. Eye for the head, remembers. O kurde, ciekawe.
Hej, szukam... A ty tu rządzisz?
Co, że ja za młody? Masz problem z moim wiekiem?
Nie, ja... Chciałeś ze mną rozmawiać.
Tak lepiej. Czy ty cokolwiek pamiętasz? Wiesz, gdzie jesteś?
Rozumiem, że to jakieś schronienie.
Nazywamy to wieżą. Brecken i biegacze zeszli się tu jakoś parę miesięcy temu i tak tu sobie odtąd siedzimy. Szukamy zrzutów, zbieramy rzeczy i ratujemy ludzi.
Tak, chciałem podziękować tej dziewczynie.
No i słusznie. Gdyby nie ona, to od dawna gryzłbyś ludzi jak szalony. Twoja antyzyna kompletnie się potłukła. Jedno, co Jade uratowała, to twoje radio.
Właśnie, czy mogę jej odzyskać?
Szczerze, to ja go teraz bardziej potrzebuję.
Wierz mi, jest wręcz przeciwnie.
Dobra, weź se. Ty wiesz, dla kogo biegacze tak ryzykują? Dla takich jak ty. Przyjąłeś antyzymę, którą miał dostać kto inny, a nawet nie pożyczysz swojego sprzętu? Nie mam już czasu się z tobą pierdzielić. Nie mogę złapać kontaktu z jednym z naszych, bo wszystkie nasze radia są do dupy. Zrób coś dla mnie, dobra? Nie pokazuj mi się tu razem ze swoim radiem na oczy. Więc idź się przydaj gdzieś indziej. Nie tolerujemy leniwych ciuli w wieży.
Ej, ej, to nie fair. Nie jestem leniem, ja tylko... Hej, szefie.
Daj se. Ten gość, co mówiłem? Siedzi na trzynastym piętrze, ale równie dobrze mógłby być pod ziemią. Wróć tu później. I nie jestem szefem. Za młody, pamiętasz? Ja jestem Rahim. Brecken tu zawiaduje.
Okej, znowu było na ekranie u mnie takie, takie rozmycie jest. Nie wiem, mi się wydaje, że to jest... Przynajmniej mam taką cichą nadzieję, że to jest od mojego monitora i...
Nie jestem leniem.
A znasz to? Co mówi zombie do
I że wiecie, że... Wy tego tak nie będziecie tego widzieć, bo to strasznie wkurzające jest. Przecież to raczej nie będzie widać.
A ty gdzie się wybierasz?
Na trzynaste piętro. Zdobyć coś dla Rahima.
Trzynaste? Kurczę, to będzie brudna robota. Ale cóż, tutaj każdy musi odrobić swoją działkę, no nie?
Hmm, ty już takimi tekstami, że jesteś czarny, to jeszcze z takimi tekstami do mnie walisz, no wiesz co. O cholera.
Jezu, jak wielu ludzi tu umarło.
Wychodzi na to, że sporo. Chyba że jeden i tak się wiecie.
Tu Crane.
Czekamy na twój raport już od siedemdziesięciu godzin. Co się stało?
Straciłem na chwilę radio. Bez obaw, nie odkryli, kim jestem. Nie dotarłem jeszcze do przywódcy wieży. Nie znam jego tożsamości. Spróbuję wkraść się w ich łaski.
Zrozumiano. Mamy mało czasu, Crane. Pamiętaj o tym.
Jeszcze jedno, jeden z tych... ugryzł mnie. Nie mam objawów, ale tutejsi mówią, że jestem zarażony.
Lepiej więc, żebyś jak najszybciej znalazł jakąś antyzynę, prawda?
Hej! Pomocy!
Co jest?
No okej. Uuu, gazurka już na wejściu. Czy to będzie... Wiem, trzeba będzie coś... A, apteczkę, ale nie mogę tego otworzyć. Bo nic nie mogę otworzyć. No tu mogę kopać, tu biję. Nie robię nic, tu, tu się kuca. Tu też nic nie robi. Okej. O, tu się biegnie. Tyle dobrze. Tu? Tu. Już?
Gin, dziadu.
Zaciąłem się! Uciekając przed nim! O Boże! Musiałeś go zabić, co nie? A, cholera! To był... To był mój brat. Chciałem go zobaczyć, dlatego tu przyszedłem.
Spokojnie, już dobrze. Sprowadzę pomoc. Rahim, tu Crane.
Co?
Jestem na trzynastym. Słuchaj, ten twój człowiek mocno oberwał w walce z zombie.
O cholera. trzydzieści jeden. Polazłeś po Marka? Czy, czy tam jest bezpiecznie?
Wystarczająco bezpiecznie.
Okej, zostań tam. Wysyłam na dół Lenę.
Skrzyneczka w ogóle jakaś. Wygląda tak, jakbyśmy mogli ją otworzyć, ale wychodzi na to, że się nie da. Pomóż Markowi. Marku. Cóż, że się stało?
Leż spokojnie. Lena tu będzie lada chwila.
Gazę! Musisz znaleźć jakąś gazę! O, i alkohol! Daj razem! To zatrzyma krwotok. Szybko, proszę!
Uspokój się, okej? Sprowadzę pomoc.
Też dziwnie się zachowuje ten gość. O, mamy latarkę. Okej, super. Przytrzymaj A, by użyć zmysłu. O, o, jak fajnie. To już mi się podoba. Nie wiedziałem, jak ten zmysł, zmysł można odpalić. Części metalowe przydadzą się. Tylko tę gaz rurkę to wiecie. Widzieliśmy tamtą apteczkę, więc... O właśnie, tutaj znajdziemy gazę. Dobrze jest. Jest i lodówka. Puszka. Coś jeszcze tu mogę znaleźć? O! Elektronika, czyli będzie trochę kasiory. O, tu jest szafa, też dobre. Co tu mamy? Mm, buciochy. Co jeszcze tu mogę otworzyć? Tu coś jest. Skrzyneczka i taśma, okej. Pokazuje mi mniej więcej co i gdzie mogę przeszukać. No to fajnie. Ogólnie rzecz biorąc, pograłbym sobie z kimś może w tę grę, bo wiecie, no pomimo, że klimat buduje się raczej jak się gra samemu, to ja bym po prostu chętnie sobie z kimś zagrał. Tutaj otwieramy wszystko. Pijemy, jest alkohol.
Okej, to wszystko, co poprosił Mark. Spróbujmy szczęścia.
Um, albo otworzyć menu, tak? A ja mam jakąś broń w ogóle, bo ja mam dodatki wszystkie. Ciszacz, obrażenia.
To są plany, które ja mogę zrobić, tak? Dobra, no. Czy ja mam zrobić apteczkę? Chyba ta. Uuu, wow, dobra. Co mamy w ekwipunku? Oprócz rury nie mamy nic. Nocny łomot. Broń boryczna wygląda zupełnie niczym zwykle grabie ogrodowe. Dzielnicowy. Nikola Tesla został szeryfem. Broń podstawowa i komponenty. Okej, to wszystko będziemy później, później robić spokojnie. Kable zasilające. Idźmy mu pomóż. To on już pewnie... Uuu, dziwnie się zaciął.
Okej, kto jest ranny?
On mocno krwawi.
Niech zobaczę. Gaza i alkohol, co? Dość prymitywne, ale działa. Okej, dziękuję. Zajmę się nim już.
Bardzo miła kobieta. To, to jest props. dwieście pięćdziesiąt X P.
Dobra robota, trzydziesty pierwszy. Cicha woda.
Hej, trzydzieści jeden. Nieźle jak na nowego. Może źle cię oceniłem.
Co było, minęło. Chcę się odwdzięczyć za ratunek.
Świetnie. Wdepnij więc do mnie. Musimy pogadać o twojej roli tutaj.
Okej, tu? Tu. Czyli dobrze, że do windy przyszedłem. Mapa? Dobra, jest. Spoko. Ja nie mogę nigdzie tutaj wejść.
Miasto ciągle jeszcze ma prąd, ale jak długo?
Nie wiem, dobrze zjechałem? Chyba tak. Nie jest to kwatermistrza czy do kogoś, nie wiem. Nie jest... Aha, nie, do... Aha, do niego miałem iść przecież, no tak, rzeczywiście.
Miasto ciągle jeszcze ma prąd, ale jak długo?
Hop. Wiem, mówiłeś, spokojnie. O, o, o. Czyżby mieli kogoś poznać?
Dobra, załatwione. Bułka z masłem. Coś jeszcze?
Ha.
Niech pomyślę.
Rahim, czyś ty już doszczętnie zgłupiał, czy palma ci odbija? Omar mówił o twoim pomyśle na gniazdo. Ładunki wybuchowe? Serio?
Co? Wybuchowe? Ja nigdy bym nic tak...
Błagam. Nie umiesz kłamać, nigdy nie umiałeś.
Ja wiem, co robię.
Ta? Myślisz, że jesteś gieroj?
Nie jesteś mamą.
Nie, nie jestem. Mama nie żyje. Więc może byś był dla mnie trochę milszy. Jestem twoją jedyną rodziną. Szczególnie teraz, kiedy Amir zginął.
Jesteś Jade, prawda?
Tak.
Chciałem ci podziękować za ratunek i powiedzieć, jak mi przykro z powodu Amira. Zawdzięczam wam życie.
Tak. Zgadza się. Chcesz spłacić swój dług? Pilnuj, żeby mój durny brat też nie zginął.
Hmm.
Żadnych eksplozji, Rahim.
Powiem wam, wątpię, żeby to było od grafy. Zastanawiam się, czy to nie jest od... od monitora? Hmm. Chyba że... Ja sobie ustawiłem wielkość mapy cieni na średnie. To, to jest, to jest prawda, szczerze wam powiem. Zasięg widzenia, no nie wiem, dajmy nawet na połowę. Wydaje mi się, że dobre mam te, te tutaj opcje porobione, ale...
No.
I co? Zdałem? Mogę poznać Breckena?
Weź się najpierw przebierz. Masz świeże ubranie w pokoju, numer sto dziewięćdziesiąt cztery.
Coś nie tak z moimi ciuchami?
Do roboty, jaką przydzieli ci Brecken, potrzebujesz czegoś solidniejszego. Daj znać, jak się przebierzesz.
Okej, mistrzu, tak zrobimy. Pierwsze misje takie typowo zapoznawcze.
Zbudowali mur w zaledwie trzy dni. Pamiętasz?
Eee, czy ja tędy przejdę gdzieś tu? Nie mówcie, że mam iść piętro wyżej, no chyba mnie coś... Co tutaj jest? W ogóle mogłem wbić. Są czyjeś ciuchy. Kuchnia. Okej, no rozumiem, że to nie to. Nie, to musi być piętro wyżej, bo pokazuje mi strzałka jak byk, a ja głupi się zastanawiam. Okay, przebierzmy się.
Jesteśmy tu uwięzieni jak szczury w klatce.
Oj, tam nie narzekaj. Czy mogłeś zdechnąć, człowieczku? O, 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 o. Tutaj, tutaj, ty, gdzie, kim ty jesteś? Nie wiem, nie chcesz ze mną rozmawiać? To nie. Tu jest jakaś torba, tak? Skrytka. Ta skrytka, możesz tu zmieniać stroje, też chować dowolne przedmioty. Gdy uzyskasz wyższy poziom przetrwania, otrzymasz dostęp do nowych strojów. Okej. To jest twoje... Aha, no to dobrze, no okej. Aha, przytrzymaj, okej, głupi jestem. Po ukończeniu prologu, strój ninja. Urban Explorer i <laughs> Special Agent. O, ten byłby fajny. Ale mamy użyć czyste ubrania. Czy ja to będę mógł dopiero po tym, jak skończę? Ja bym sobie biegał w garniaku. Bo nin ninja. Ninja też jest fajny.
Dobra, Rahim, jestem gotów. Gdzie znajdę Breckena?
Nie tak szybko, stary. Jak chcesz z nami zostać, musimy sprawdzić, czy się nadajesz. Zabieraj dupę na trening. Idź na górę. Już masz niedaleko.
Okej. W takim razie cały czas naciskam A z myślą, że pobiegnę.
Nie zostawaj na zewnątrz po zmroku.
Przecież nie tak działa.
Dlaczego zombiaki nie lubią kotów?
Co to za idiotyczne pytanie?
Idź.
To ma być dowcip.
Okej. Dobrze wlazłem? Aha, chyba ta. Otwórz.
Rahim, nie widzę cię. Gdzie jesteś?
Blisko.
Nie.
Hej, na co czekasz? Chodź no tu.
R B albo skoczyć. Naciśnij, przytrzymaj R B, by skoczyć złapać się krawędzi, na którą patrzysz. Pamiętaj, żeby spojrzeć na krawędź, której chcesz się złapać. Możesz wykonać tę akcję stojąc, idąc lub biegnąc. Okej. Ja będę miał chyba problem, wiecie, z nauczeniem się tego sterowania. Ale może nie mieć takiej tragedii.
Na pewno ci się spodoba. Mamy tu piękny widok, bez dwóch zdań.
Okej. Spotkaj się z Rahimem na drugim budynku. Mam wejść? Na pewno? Mam taką nadzieję. Na to by wyszło. Hop. Siema.
Witaj na fitnessie. Na początek musimy cię nauczyć biegać.
Zaraz, jak to nauczyć biegać?
Rób tylko, co ci powiem, okej? Dobra. Skacz na te worki w dole.
No chuj.
Odbiło ci, zabiję się!
Nie bądź cykor.
Nie no, jaja sobie robisz?
No to patrz. A! A, moja noga!
Rahim! Nie ruszaj się! Sprowadzę pomoc!
Haha! Jaja sobie z ciebie robię!
Ty głupi gnoju!
Mm.
Co? Nie znasz się na żartach? No chodź! Skacz tu na dół!
Chryste, panie!
Mm. Chryste, panie. Hop.
Możesz w mordę! Jasny gwint!
Niezła jazda, co nie? Ale weź się jeszcze nie podniecaj. Będzie lepiej. Żeby przeżyć na zewnątrz, musisz wykorzystać otoczenie. Większość zombiaków słabo się wspina, więc im teren trudniejszy, tym lepiej dla ciebie. Przygotowałem ci parę typowych sytuacji. Zobaczymy, jak sobie z nimi poradzisz.
Ty, znając mnie, to wiecie, może być naprawdę ciężko, ale okej. Przebieżka.
Czasem lepiej czołgać się przez niskie, wąskie przejścia.
Ul.
Zombiakom będzie ciężko cię gonić.
Okej. A jak się... O. Się skakało, nie? Tak. O, nawet nie wiem, jak tutaj wskoczyłem, ale się udało, okej.
Jak już ruszysz biegiem, staraj się nie zwalniać. Na zewnątrz, jak się zatrzymasz, to raczej umierasz.
Okej. O, w ogóle to przeskoczyłem.
Nieźle. Jak na nuba.
Ty jest noob.
Coś tu muszę zrobić, tu muszę zrobić. Okej, wskoczył pięknie.
Dobra, właź na rusztowanie. I nie spadnij, bo na dole nie ma żadnej siatki.
Uff. Fuck my life. I gdzie ja teraz miałem doskoczyć? No i zlamiłem, dobra. Czekajcie jeszcze raz. Tu, tu, tu. Tu się udało, okej. Mm. Czekajcie, czy ja mam serio zejść tu?
To moje ulubione.
Tu.
Chwyć się i podciągnij. Na zewnątrz bez tego nie przeżyjesz dziesięciu minut.
Oj tam, oj tam. Pójdź w kierunku sąsiedniego występu za pomocą R S i po czym przytrzymaj L S i R B, żeby skoczyć nań i się złapać, tak? Okej. Zanim ja się nauczę tego sterowania, to trochę minie, ale tak lamię w tą grę, że o matko. Jak on cię dziwnie wyskoczył w ogóle.
Dobrze. Okej, czas na prawdziwy test. Wracaj na dźwig. Po drodze użyj wszystkiego, czego się da.
Okej, najpierw zmierzamy w tą stronę. No i co dalej? A, gdzieś tu, tak? Jak on wysoko skacze. Masakra. Trzeba rozpędzić i hop. Okej, udało się. To mi się podoba.
Okej, wystarczy. Masz naprawdę wielki talent, gościu. Naprawdę. Albo robiłeś to już wcześniej. Robiłeś to już wcześniej?
Hmm. Robiłeś to wcześniej?
Niespecjalnie. W liceum byłem w zespole lekkoatletycznym.
No, to jesteś cholernym savantem. Nigdy czegoś takiego nie widziałem.
Okej, no dobra, jestem na wózku. Aha, tutaj mogę wejść. Okej, dobra, pasowałoby. Teraz ja tu mogę jumpnąć. A gdzie ta menda? Aha. Tak dziwnie jest.
Co się... Co się ze mną dzieje?
O kurwa. Jeszcze na takim dźwigu.
Crane, mów do mnie, co się dzieje?
Coś poszło nie tak! Rahim, co się przed chwilą stało?
O kur... Na pewno miałeś pierwszy atak. Wracaj tu lepiej.
Fajny wiks, jeszcze na, na środku takiego dźwigu, czajcie fazę? To jest dopiero. A nie mogę biec, to jest najgorsze. O, teraz, teraz będę mógł? O. O cholera, mi tak sobie wyskoczył. Ciul, hapsy mi spadły. Przecież były tu. Głupi byłem, no, że nie wskoczyłem tam. Znaczy się nie spojrzałem.
Rahim, co to kurwa było? Czy ja się zmieniam?
Chyba nie, mam nadzieję. Ataki zdarzają się wszystkim zarażonym. Weź lepiej idź do doktora Zira. Niech cię zbada. I pewnie da ci działkę. Zanim wybierzesz się do Zira, to pomów z kwatermistrzem. On da ci sprzęt, dzięki któremu na zewnątrz nie odgryzą ci od razu głowy.
Okej, kochani, ja myślę, że tutaj sobie zakończymy nasz pierwszy odcinek, bo jest tam prawie dwadzieścia osiem minut. Mam nadzieję, że wam się podoba, że się cieszycie, że kolejna taka lepsza seria będzie na kanale u mnie. Pamiętajcie o udostępnieniach, lajkach, komentarzach, będę bardzo wdzięczny. No i oczywiście ocencie, czy głos, komentarz i tak dalej jest w miarę normalny, czy powinienem coś jeszcze poszperać w ustawieniach i pozmieniać. Ogólnie dzięki wam bardzo za oglądanie, widzimy się w następnym odcinku, którym będę zaraz kontynuował. Do zobaczenia i cześć.